Ale przez chwilę dostałem bardzo niepokojącą informację, ale już jest podobno luz. Ale i tak zakończę live'a. Nie, przeras, przerosło mnie to, nie? Przerosło mnie to w chuj. Przerosło mnie to w chuj. No, gdy miałem tą wiedzę, nie? Gdy miałem tą wiedzę i na przykład, bo też z Konopem o tym rozmawialiśmy, że dostaliśmy tą wiedzę, dostaliśmy te screeny, jest wierzchołek góry lodowej i co my teraz mamy zrobić? Nic, yy, nic z tym nie robić? Czy zrobić coś? No i zrobiliśmy, nie? Po prostu chodzi o to, że przed chwilą myślałem, że ktoś sobie coś tam e, zrobił. Bo takie dostałem informację, że ktoś e, jakby, no, że było tak dziwnie. E, to jest popierdolone. Ale jest jakby okej, nie? Żeby była jasność, jest okej. Jest okej. Dobra. Film Konopa pewnie będzie niebawem. Jak wrzuci, to sobie go obejrzymy wspólnie. Trzymajcie się, widzowie. Do zobaczenia.